Cześć wszystkim, witajcie ponownie na moim kanale. Dziś porozmawiamy o temacie, który zainteresuje moim zdaniem wszystkich tych, którzy są w punkcie poszukiwań swojej drugiej połówki. Nieważne, czy jesteś nastolatkiem, czy też dorosłym, na twojej drodze poznawania osób, chociażby to przez aplikacje randkowe, na ulicy i tak dalej, natknąłeś się na niepowodzenie związane z randkowaniem. Oczekiwania, niedogadywanie się w różnych kwestiach, bądź też i upodobania to jedne z powodów, dlaczego twoje spotkania z drugą osobą kończą się kolejną nieudaną próbą odnalezienia tej jedynej. Niemniej jednak nic straconego. Okazuje się, że taka seria niepowodzeń niesie ze sobą cenne lekcje odkrywcze, o których dzisiaj opowiem. Punkty, które zaprezentuję, są inspiracją moich własnych doświadczeń na przestrzeni spotkań, których nic nie wyszło i mam nadzieję, że ty sam, drogi słuchaczu, dojdziesz do pewnych wniosków po przesłuchaniu tego materiału. A więc zaczynajmy. Punkt pierwszy. Lepsze zrozumienie siebie. Po pierwsze, pomagają nam określić, czego naprawdę oczekujemy od partnera i relacji. Może wydawać się to oczywiste, ale wiele osób wchodzi w związki bez jasnego obrazu swoich oczekiwań. Doświadczenie nieudanych randek pozwala nam sprecyzować, jakie cechy i wartości są dla nas najważniejsze. Zastanawiamy się, czy partner powinien być otwarty i towarzyski, czy może bardziej cichy i zrównoważony. Te doświadczenia pomagają nam zrozumieć, jakie cechy, zainteresowania i zachowania są dla nas atrakcyjne. Odkrywamy również, co nam się nie podoba w potencjalnym partnerze. Każda nieudana randka to cenne źródło informacji o tym, co nas irytuje, co jest dla nas trudne do zaakceptowania. Może to być coś tak prostego jak styl rozmowy, sposób życia, a może coś głębszego, jak wartości życiowe czy cele. Dzięki temu lepiej wiemy, czego unikać w przyszłych relacjach, co jest ogromnie wartościowe. Każda nieudana randka to także lekcja na temat naszych granic. Ustalamy, co jest dla nas akceptowalne, a co nie. Na przykład możemy odkryć, że nie tolerujemy osób o zbyt luźnym podejściu do życia, którzy myślą jedynie o tym, co jest teraz i żyją z dnia na dzień. Że ważne jest dla nas, aby partner miał mniej więcej plan na siebie. Dzięki temu możemy lepiej komunikować swoje granice w przyszłości, co prowadzi do bardziej satysfakcjonujących i zdrowych relacji. Oczywiście, zależnie od osoby, niektórzy znajdą się w sytuacji, gdzie dane granice będą rozłożone szerzej, a u innych węziej. Wszystko zależy od tego, co oczekujemy od partnera i co dla nas liczy się w szerszej perspektywie czasowej. Punkt drugi. Rozwijanie umiejętności komunikacyjnych. Nieudane randki są doskonałym polem do nauki i doskonalenia naszych umiejętności. Przede wszystkim uczą nas, jak ważna jest komunikacja w budowaniu relacji. Każda randka to okazja do praktykowania wyrażenia swoich myśli i uczuć w sposób jasny i zrozumiały. Uczymy się być bardziej otwarci i szczerzy w wyrażaniu swoich myśli i uczuć.
Nieudane randki pokazują nam, że niejasna komunikacja często prowadzi do nieporozumień i frustracji, a także niezręcznych sytuacji. Zyskujemy również umiejętność lepszego słuchania i zrozumienia drugiej osoby. Na randkach często koncentrujemy się na tym, co chcemy powiedzieć, zamiast naprawdę słuchać drugiej osoby. Nieudane randki uczą nas, że aktywne słuchanie jest kluczowe. Słuchając uważnie, możemy lepiej zrozumieć potrzeby, pragnienia i obawy drugiej osoby. To z kolei pomaga w budowaniu głębszych i bardziej satysfakcjonujących relacji. Każda randka to także okazja do ćwiczenia aktywnego słuchania. Uczymy się zadawać pytania, które pomagają lepiej zrozumieć drugą osobę oraz reagować na to, co mówi, zamiast po prostu czekać na swoją kolej do mówienia. Dzięki temu nasze rozmowy stają się bardziej interaktywne i angażujące, co jest kluczowe dla budowania silnych więzi. W ten sposób rozwijamy umiejętności, które są nieocenione nie tylko w randkowaniu, ale także w innych aspektach życia, takich jak praca czy relacje rodzinne. Punkt trzeci. Radzenie sobie z odrzuceniem. Odrzucenie może być trudne do zniesienia, ale nieudane randki pokazują nam, że nie jest to koniec świata i nie definiuje naszej wartości. Ważne jest, aby nie brać odrzucenia osobiście i zrozumieć, że to naturalna część randkowania. Każdy z nas ma swoje preferencje i nie zawsze będziemy pasować do oczekiwań drugiej osoby, co jest całkowicie normalne. Każda nieudana randka wzmacnia naszą odporność emocjonalną. Uczymy się radzić sobie z trudnościami i zachować pozytywne podejście mimo niepowodzeń. W miarę jak doświadczamy kolejnych nieudanych randek, stajemy się coraz bardziej odporni na odrzucenie. Zaczynamy rozumieć, że jedna nieudana randka nie oznacza, że coś jest z nami nie tak. To po prostu część procesu poszukiwania odpowiedniego partnera. Radzenie sobie z odrzuceniem pomaga nam również rozwijać empatię i zrozumienie dla innych. Zaczynamy dostrzegać, że odrzucenie nie jest tylko naszą sprawą, ale może być również trudne dla drugiej osoby. To doświadczenie pomaga nam być bardziej wyrozumiałymi i wspierającymi w przyszłych relacjach. W końcu każdy z nas przechodzi przez podobne doświadczenia, a umiejętność radzenia sobie z odrzuceniem sprawia, że jesteśmy silniejsi i bardziej pewni siebie. Odrzucenie uczy nas także, że ważne jest, aby nie tracić nadziei i kontynuować poszukiwania. Każda nieudana randka to krok bliżej do znalezienia odpowiedniego partnera. Uczymy się, że niepowodzenia są częścią drogi do procesu i że warto dalej próbować, ponieważ na końcu może czekać coś naprawdę wyjątkowego. Dzięki temu nie poddajemy się łatwo i zachowujemy motywację do dalszego działania. Punkt czwarty. Lepsze podejście do przyszłych randek. Z czasem stajemy się bardziej ostrożni i wybiórczy w wyborze partnerów. Zaczynamy zwracać uwagę na to, czy dana osoba naprawdę pasuje do naszych wartości i stylu życia. Doświadczenia z nieudanych randek pokazują nam, że warto poświęcić więcej czasu na poznanie drugiej osoby, zanim zaangażujemy się emocjonalnie.
Uczymy się również być bardziej elastyczni i otwarci na nowe doświadczenia oraz różne typy ludzi. Każda randka to okazja do nauki czegoś nowego o sobie i innych. Dzięki nieudanym randkom zaczynamy doceniać różnorodność i otwartość na różne podejścia do życia. To sprawia, że jesteśmy bardziej otwarci na nowe możliwości i mniej skłonni do zamykania się na pewne typy osób. Nieudane randki uczą nas także, jak ważne jest, aby nie idealizować partnera na samym początku. Często zdarza się, że na początku jesteśmy zachwyceni nową osobą i nie dostrzegamy jej wad. Doświadczenia z nieudanych randek pokazują nam, że warto zachować zdrowy sceptyzm i obserwować, jak druga osoba zachowuje się w różnych sytuacjach. To pomaga uniknąć rozczarowań i lepiej ocenić, czy dana osoba naprawdę pasuje do nas. Lepsze podejście do przyszłych randek obejmuje również umiejętność radzenia sobie z presją, że nie musimy się śpieszyć i że warto sobie dać czas na znalezienie odpowiedniego partnera. Uczymy się, że ważniejsze od ilości randek jest ich jakość i to, czy naprawdę pasujemy do siebie z daną osobą. Dzięki temu jesteśmy bardziej spokojni i pewni siebie w procesie randkowania. Punkt szósty. Kształtowanie realistycznych oczekiwań. Uczymy się, że idealny partner nie istnieje i ważne jest, aby mieć realistyczne oczekiwania wobec drugiej osoby. Każdy ma swoje wady i zalety. Dzięki temu możemy lepiej ocenić, co jest dla nas naprawdę ważne i na co jesteśmy gotowi przymknąć nieco oko. Kształtowanie realistycznych oczekiwań oznacza również, że uczymy się akceptować niedoskonałości innych. Każda randka to okazja do zrozumienia, że nikt nie jest idealny i że wszyscy mamy swoje wady. Dzięki temu stajemy się bardziej wyrozumiali i empatyczni w stosunku do innych, co jest kluczowe dla budowania zdrowych i wytrwałych relacji. Realistyczne oczekiwania oznaczają także, że uczymy się, iż relacje wymagają pracy. Nieudane randki pokazują nam, że zdrowe relacje nie pojawiają się same z siebie, ale wymagają zaangażowania i wysiłku z obu stron. Uczymy się, że warto inwestować czas i energię w budowanie relacji, ponieważ tylko wtedy możemy osiągnąć prawdziwą satysfakcję z drugą poznaną nam osobą. Punkt siódmy. Rozwój osobisty. Nieudane spotkania są również okazją do rozwoju osobistego. Pomagają nam uświadomić sobie, że nasza wartość nie zależy od obecności partnera w naszym życiu. Uczymy się cieszyć własnym towarzystwem i rozwijać swoje pasje. Każda nieudana randka to okazja do refleksji nad sobą i swoim życiem, co prowadzi do głębszego zrozumienia siebie. Każde doświadczenie, nawet nieudane, może budować naszą pewność siebie i samoocenę. Z każdą randką stajemy się bardziej pewni siebie i swoich wyborów. Uczymy się, że nasze szczęście nie zależy od innych, ale od nas samych. To daje nam poczucie niezależności i wolności, co jest kluczowe dla naszego rozwoju osobistego. Uczymy się, jak ważne jest, aby być autentycznym i prawdziwym. Często zdarza się, że na randkach staramy się przedstawiać w najlepszym świetle i ukrywać nasze wady. Doświadczenia z nieudanych spotkań pokazują nam, że autentyczność jest kluczowa dla budowania zdrowych relacji. Każde kolejne niepowodzenie to także okazja do nauki, jak radzić sobie z emocjami. Uczymy się, że ważne jest, aby być świadomym swoich uczuć i umieć je wyrażać. To pomaga nam lepiej zrozumieć siebie i nasze potrzeby.
Dzięki temu stajemy się bardziej świadomi swoich emocji i potrafimy lepiej radzić sobie z trudnymi sytuacjami. Podsumowując, nieudane randki mogą być trudne i rozczarowujące, ale patrząc na nie jako na okazję do nauki i rozwoju, możemy zyskać cenne wnioski, o których dzisiaj opowiedziałem. A ty dodałbyś coś bądź dodała do tego filmu? Jeśli tak, to zapraszam do sekcji komentarzy, a przy okazji zasubskrybuj ten kanał, aby nie przegapić przyszłych materiałów. Zostaw łapkę w górę i odwiedź mojego Instagrama oraz Discorda. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia już niedługo. Cześć!